Byli u mnie, pojedyncze oczywiście, i mówili tak, odbyły się spotkania. To jest relacja ich w takich gronach jak dziennikarze, którym przewodził Adam Michnik. Ja nie byłem, ja nie mogę tu posądzać Michnika, ale oni to powiedzieli. On mi to powiedział. Michnik byli tam jeszcze inni dziennikarze, których. No ja nie chcę nazwisk, bo może to, ale byli ogólnie powiedzmy TVN-u, wpływowi, wpływowi. Wpływowi, dziennikarze wpływowi. E, to była jedna grupa. Druga grupa to politycy. I tu wymienił mi z nazwisk Kaczyńscy, Tusk i Schetyna. Jan Rokita. Następnie z SLD Szmajdziński Miller i z PSL u Pawła Kalinowski. I trzecia grupa też aż przerażające. No ale jak gdzieś to muszę z siebie w tej chwili kiedy w takiej sytuacji jestem a nie innej, że ty znowu Posądzany jestem o jakiś przeciek, dochodzenie jest prowadzone. Ja muszę to gdzieś powiedzieć komuś. Te media, które mamy, to wiemy, jak one tylko no, tendencyjnie y, robią wszystko. Ta trzecia grupa to hierarchowie kościoła. Grupa, grupa y, tak zwana, określił to jako grupa liberalna w kościele katolickim. I czwarta, która była najmniej zaangażowana w to, no, spotkała się to przedsiębiorstwo, ci duzi w Polsce. I wszystkie te grupy miały jedno zadanie podjąć skuteczną walkę w kierunku tym, żeby wykończyć lepera. Wszystkim kręgom liberalnym to, co my głosiliśmy, szczególnie tym wszystkim, bo dzisiaj tak. Patrząc, ja już przyglądałem się temu, bo to przecież mi powiedzieli od razu po tym, ileś tam może pół roku po tym, czy ileś, ja nie wiem, czy gdzieś tam zapisane, nawet nie mam tego swoim szyfrem w notesach. Ja to analizowałem. Wszystko dotyczyło jednej osoby. Balcerowicza, polityki jednej. Nie jego jako, jako osoby, bo ja nigdy zresztą nie mówiłem, że... Że Balcerowicza trzeba zlikwidować. Jego politykę, jego politykę trzeba zlikwidować. A personalnie to nie mam tam I tysiąc lat żyję co ja mam. To by sobie już... To Ale przy... by podjęli decyzję wszelkimi sposobami. Trzeba wykończyć LPR. A wcześniej jeden z naszych działaczy z Wielkopolski. Siobręb Kalisza chyba. Dał mi taki artykuł z Gazety Solidarność. I tam było opisane, jak wykańcza się przeciwników. I ten, który był na tym spotkaniu, gdzie przewodził temu Michnik, tak jak mówił, te wszystkie działania odczyta. To Trzeba człowieka przede wszystkim, jeżeli nie ma innej metody, a fizycznie nie chcemy zlikwidować to trzeba jego działania przede wszystkim ośmieszać, później lekceważyć. Pierwsze, lekceważyć. Nie ma tego problemu, żadnego koniec. Jeżeli nie dajemy rady ośmieszać, później kryminalizować działania, podważać wiarygodność, analizując to wszystko przyszedł. I mówi nawet mówiono o tym, żeby te działania prostytuować. Co ja oczywiście do czasu tej seksafery w ogóle nie brałem tu pod uwagę sobie tego, ale tamte analizując, ja to wszystko przecież przechodziłem. Wszystko. To właśnie robić. Wódka, dziewuchy i pieniądze, i pieniądze. O i korupcja jeszcze, tutaj. prostytuowanie i korupcja. No i to, zaczę... to analizując, to to wobec mnie trwa do dzisiaj. To ich stwierdzenie, że próbowaliśmy lepera, wprowadzając na salony, ucywilizować. Co kogo cywilizować? A czy ja przyleciałem z księżyca, Małpom jestem, czy co? Ja mogę wykształcenia nie mieć. Bo w... czasy, w których żyłem takie były, a nie inne, ale ja swoją wiedzę pogłębiam cały czas. Ja im przypominałem, Kiedyś był taki dobry program przed wyborami w 2001 roku u pana Andrzeja Kwiatkowskiego, tygodnik polityczny coś tak. takiego było. I byłem tam z profesorem Rossady. To ta debata, tam ludzie się przekonali. Była mowa o rezerwie rewaluacyjnej i nadwyżce dewiz w Polsce i nadpłynności banków. I kiedy ja. Kwiatkowski mówi, że no w końcu to trzeba skonfrontować. Mówi co ten Leper mówi, dlatego zaprosiłem pana profesora Rosatiego, specjalistę, ekonomistę, finansistę, żeby on, czy on już był wtedy ministrem? Bo on był w rządzie Millera chyba, nie? Ministrem. Ale to, ale to mniejsza z tym. I mówi, to skonfrontujemy. Kiedy ja mu zrobiłem ten wykład, że tyle jest nadwyżki dewiz, rezerwa rewolucyjna, która leży, niewykorzystana w ogóle w Polsce, że banki mają na że wirtualne pieniądze tworzą, bo jeden bank robi lokatę w drugim, drugi w trzecim, trzeci w czwartym i z tysiąca złotych robi się milion, a nadal jest tysiąc tylko. Fizycznie jest tysiąc, a odsetki, prowizja liczona od miliona już jest. Bo każdy sobie liczy to wszystko. To Rosati przyznał rację. To był program, który był szokiem. Później Kwiatkowski mówi mi, że po, po jakimś czasie mi powiedział, że wie pan, ile ja miałem problemów, że ja to puściłem pana z takim autorytetem, uważanym za autorytet, a tu leper usiadł chłop prosty i mu zrobił wykład na ten temat. I oni zaszokowali, bo ja korzystam z doradców, ekspertów i czytać, uczono mnie. A więcej nie trzeba. I chcieli, mnie wprowadzić, mówiąc, że daliśmy mu wicemarszałka. Co daliście? Ja im często powiedział, kto mi dał? Naród dał, bo wybrał, a nie wy daliście. I to im się nie udało. Zobaczyli, że z leperem nie. A wystąpienie moje w Sejmie, które było 29 listopada 2001 roku, kiedy odwoływali mnie z wicemarszałka, to był szok dla nich wtedy, co zostałem posądzony i skazany za to. To pytania zadałem z Trybuny Sejmowej, czy prawdą jest, że Pan w tym i w tym dniu tam i tam. Przecież oprócz Olechowskiego, znaczy oni wszyscy siedzieli na sali sejmowej. Mhm. I zobacz Pan, półtorej godziny mówiłem patrząc im w oczy. Sala zamarła, przecież to w archiwum jest, my mamy taśmę z tego odtworzyć, to na sali było muchę słychać. Wszyscy tak słuchali. Widownia, pracownicy przylecieli. Wszyscy z Sejmu. mówili wszyscy. Po mnie żaden nie wyszedł, żeby zabrać głos. Szłajdziński siedział przecież. Tusk siedział. Schetyna siedział. Cimoszewicz siedział. My potrzebowaliśmy może strategii jakąś objęć. Ale mogli wyjść. Panie Pawle, jak to strategii? Ha, tak, zmanipulować. Że leper jest świr. I zrobili świra z Gasińskiego. To no przecież nie Gasiński mnie te informacje przyniósł, tylko jeden z największych biznesmenów, Rudolf Skowroński, który jak wie, wie Pan do dzisiaj, gdzieś tam zaginął. No tak, ale i nawet jak mówimy <kluzni> pod uwagę Gasińskiego, to Gasiński wcześniej jest dyrektorem jakiejś dużej firmy, tak, tak. ale już trzy dni później jest zresztą, psychicznie. Chory, Chorob psychicznym. No, I wtedy, wtedy to było to zagrożenie, że oni chcieli mnie wciągnąć w ten wir Korupcję, której dokonywali, i tu się nie udało. Więc wymyślili, co wymyślili. No wszystko zgodnie z ze sztuką wojny. Z podręcznikiem. Dokładnie wcielili to, co 2,5 tysiąca lat temu Sun Jin, chyba, czy nie pamiętam z nazwiska, robił. To, czego uczył wojowników swoich. To dokładnie zrobili. I te ataki będą, ja, ale ja jestem. Raczej myślę, że chyba tak jak w tej sprawie niedawnej, grunta, tej afery gruntowej w Ministerstwie Rolnictwa? O Jezu. to myślę, że te ściarki przechodzą, że opatrzność uratowała przed tym, że, że tego kryszyńskiego całego. Że oni mogli przysłać do ministerstwa z tą torbą pieniędzy. No i co? Co ja bym powiedział? CBA było, nagrane. Jak on wchodzi, pytają do panie, gdzie pan idzie? Do premiera lepera. A co pan ma w tej torbie? Otwórz pan. Otwierają. Tam banknoty nawet po 50 zł były. To przecież to wyłożenie takiej kupy pieniędzy, zakucie w kajdany i puszczanie w telewizji i telewizory wszystkie w jednym dniu i te prywatne, i te państwowe, publiczne. Tylko to puszczają. Przypomina Pan sobie, kiedy ja mówiłem nawet o tym, że samoobrona popiera wolny rynek, własność prywatną. Jesteśmy za tym zdecydowanie, tylko że należałoby to nazwać socjal-liberalizmem. Jakiś śmiech ze mnie zrobiony, próbowano uśmierzyć mnie, próbowano Ośmieszyć, zrobić ze mnie człowieka niewiarygodnego, że leper raz mówi o tym, raz o tym, oni dokładnie wiedzieli, co robią. Dokładnie. Bo kierunek socjaliberalny to jest przyszłość. Nie może być do końca wolny rynek. Nie może być gospodarki bez interwencjonizmu, bo wcześniej czy później to walnie po prostu. To się skończy tragedią. No i to ja, ja to głosiłem i głoszą. Jestem niewygodny. A oni wtedy jeszcze częściowo trzeba się zgodzić z Kaczyńskim, nawet może i w dużej części, w tej kwestii, że służby wszystkim sterują. Tylko, że on sam nie wie, jestem przekonany, Kaczyński, że służby nim też sterują. To wcześniej czy później, czy ja dożyję tego, różnie może być, bo to życie jest takie, że różnie może być, ale wcześniej czy później pewne fakty ujrzą światło dzienne.